Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek ze Scrap Mechanic. Wiktor Słomiany, nie wiem jaki nick, imię i nazwisko zostało tylko podane, więc kolejna mapka.
I tyle. Mam guzik.
Dzisiaj, kiedy to nagrywamy, przypominamy, że jest pierwszego lipca, więc zapewne zobaczcie, zobaczcie to pewnie dru- drugiego dnia, więc minął czas, nie musicie już wysyłać mapek.
Minął czas. Nie możecie.
Dlaczego? Dlatego, że, znaczy możecie, ale one i tak nie zostaną nagrane, z tego względu, że będziemy sobie robić przerwę od Scrapa przynajmniej na pewnie kilka tygodni, kilkanaście tygodni, z tego względu, że jest tych mapek zbyt dużo, a my chcemy też troszkę pograć w inne gry, odpocząć od tej gry, więc nie wysyłajcie już mapek, wszystkie mapy, które wyślecie, nie będą grane.
Będą olewane po prostu.
Dokładnie, więc nie macie już co tego robić. Informacja również na kanale zarówno moim, jak i Hadesiaka była na temat tego, że macie termin do trzydziestego czerwca, więc jeśli ktoś zaczął robić mapkę po trzydziestego czerwca, czy jej nie zdążył dokończyć, czy cokolwiek takiego, no to już niestety jest y, wasza sprawa, bo ja, ja słowa dotrzymałem, yy, ja słowa dotrzymałem, ja nagram wszystkie mapki, które są, oczywiście jeśli jakaś mapka się nie pojawi, to tylko i wyłącznie dlatego, że mapka powiedzmy była albo za krótka, albo powiedzmy była powtarzalna, bo różne rzeczy się dzieją, czyli na przykład wysyłacie dwa albo trzy razy tą samą mapkę, albo na przykład na mapce były lagi, czy cokolwiek takiego, więc no e, powiem ci tak, przy skrajnych rogach są cztery, tak trzy na trzy, jakbyś przy rogach klikał trzy na trzy.
Znajdź guzik. Za krótka. Wiesz co? Tak?
Aha.
Mówisz? Dobra, we wszystkich?
Mhm.
O, jest, coś tam znów było.
Jak już zrobisz wszystkie rogi, to mi powiedz.
Trzy na trzy rogi mam, tak?
Aha.
Dobra. No, zrobiłem.
I teraz na samym środku, jakbyś tak kliknął kilka, na samym dole.
Na samym dole.
Mniej więcej środ, na środku, tak. O, jest, złapałeś.
O, jest, poszło.
I teraz w prawym... Czekaj, to będzie... E, muszę złapać sobie jakiś klocek do ręki, żeby móc ci to wyliczyć. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąta kolumna.
Od prawej czy od lewej?
Trzeci... Od twojej będzie to prawej. Jeśli nie...
Do, dobra, no nieważne.
Jeśli nie jest to lustrzane odbicie. Dziesiąta i trzeci rząd.
Czyli to będzie tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ideolo.
Ale ja nie mam przejścia.
Aha. To może coś jeszcze?
To musisz mi coś chyba... Chyba musisz mi coś tam otworzyć. O, jak się w ogóle...
No, no nie, no, no wszystkie guziki, co powiedziałeś, nacisnąłem.
No okej, otworzyło ci się, tak?
Nie.
Nie?
No nie.
A nie możesz walnąć w to na przykład?
No nie, bo ja tu nie mam takich drzwi oznaczonych. Ale, ale są tu.
Wiesz co? Ja się zastanawiam.
Po ile było? Pięć przycisków?
Pięć, raz, dwa, trzy, sześć. Na, na rogach.
No to sześć, tak.
Na wszystkich rogach, na dole i ten, ten tutaj.
To powinno być, nie wiem, z, z, zobacz.
A czemu ściana między nami jest krzywo? Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy to ta ściana? O!
U, uderzy, uderzyłeś?
Aha.
To mi chyba musisz jakoś otworzyć.
Um.
No bo ja mam twardo na... Ja mam twardo na te. E, na...
Nie no, walnij w ścianę, masz otwarte.
Nie, nie, ja nie mogę, nie, ja nie mam otwartego.
Masz otwarte, widzę z drugiej strony.
Mam otwartego.
Masz otwarte. No walnij to.
Nie mam. No.
No, mocniej, jeszcze kilka razy.
Że ty musisz mi walnąć, nie wiem.
Wiesz co, bo tu z tej strony nie jest... Wszystko jest odblokowane z tej strony. Widzisz?
E?
Wszystko jest odblokowane. Chyba że sam dół jest zablokowany.
Teraz to ja to wy... Dobra, idę stąd.
Nie, nie, nie wiem, na czym to miało polegać, ale to jest...
Aha, są sens sensorki.
Tu jest chyba moje pomieszczenie, tak, tylko nie wiem do czego.
O! Czemu jestem na dachu?
Ej, a może weź spróbujemy to przejść bez tego najpierw.
Bez sensorków?
Aha.
No, no, bardzo dobrze mi poszło, że spacja mnie załapała się.
Jaj. <laughs> O Boże, spadłem.
No, nie wiem, ja nigdy...
Wiesz co, ja sądzę, że to da radę zrobić nawet bez przycisków. Jeśli da radę, to znaczy, że to nie było tetowane.
A może tak miało być, żebyśmy się męczyli?
Ach, znowu spadłem. Znaczy, będzie to może bardziej męczące, ale, ale zobaczymy.
A, na, czyli na, najpierw męka, później...
Ach. Wiesz co, ja lubię, ja lubię czasem takie wyzwanie mieć.
Tak? Każdy parkour jest dla ciebie wyzwaniem, przy, przyjacielu.
Dzięki, dzięki przyjacielu. Ale wiesz co jest śmieszne, że ja te parkury, ja potrafię przejść takie parkury w momencie, kiedy nie ma tego.
Oko, przyjacielu.
O, właśnie doskoczyłeś, gratuluję. Ja potrafię przejść takie parkury w...
O, masz, przyjaciel.
Czekaj, sprawdzę, sprawdzę, czy mogę tu.
<laughs> To, to, to dla ciebie.
No, no oczywiście, musiałem nie doskoczyć. Ja takie, ale to jest najlepsze, ja takie parkury przechodzę, nie?
Masz, ja ci lepszą drogę ci otworzyłem.
Kiedy nie nagrywamy, a kiedy nagrywamy, to ja nie potrafię nic zrobić.
A, tak, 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 tak. Chodź, przyjaciel.
No, no i, no i mnie hejcą, no.
Chodź, nie pogrążaj się. Już koniec się.
No i mnie he... no i kończę z tą rozgrywkę, żegnam cię.
Chodź, nie pogrążaj się. Nie, bo ty trzymasz serwer, przyjaciel. I słuchajcie, ludzie, Boże, bo, bo ja, ja mówię wam to chyba co każdy odcinek już, nie?
Ja mam, ja mam, ja mam już drzwi otwarte, nie? <laughs>
Ja też mam otwarte, ale zróbmy tak jak trzeba. E, słuchajcie, ja i hejha moja spacja pracujemy nad tekstem jeszcze.
No dawaj.
I, i ja będę chyba banował w końcu za te pytania, nie?
Dobrze ci idzie.
Coś źle robię, wiesz?
Nie no, rozumiemy, że się pytacie, bo mówiliśmy, że zrobimy i tak zrobimy, ale no, no chwilę trwa dokończenie tego, tym bardziej, że czasami są, no, problemy troszkę inne.
Problemy typowe z tekstem, że się kłócimy, która wersja ma być lepsza i jest lepsza i, e, i tak kończy nasza, się nasza przyjaźń zawsze.
Dokładnie. Nasza przyjaźń kończy się mniej więcej na parę godzin, w momencie, kiedy przypominamy sobie, że musimy to dokończyć.
A, a później takie, ej, ej Damian, co, musimy nagrać scrapa dla widzów i takie, o, no tak. I musimy się godzić, to dla was tylko. To za brednia.
Proszę.
To jest, to jest labirynt.
Labirynt. Ale wiesz co, ja jestem, że będą przyciski. O.
Ej, wiesz co, oszukałem. Prawie oszukałem. Prawie oszukałem. Tak, tam są rury, wiesz?
Widziałem właśnie, jak to chciałeś grzmotnąć, ale chyba ci nie poszło.
I, ej, no prawie, jakbym się bardziej przycisnął, nie? To... Dobra, mam jeden.
E, ziemia, powietrze.
Powietrze.
Tu mi nie pasuje wysokość tego.
Znaczy, no generalnie patrzcie też na ziemię, nie?
O.
Myślisz, że tylko dwie były?
Drugi? Nie, sądzę, że były trzy. Tak obstawiam.
Boki i góra.
Wiesz co, ja, byłem, ja miałem na dole. Co jest, już otwierasz? Już możesz?
<laughs> Nie, ale próbowałem. O, co, coś tam przełączyłeś? O, jest, chodź przyjaciel.
A, widzisz, mówiłem, że będą trzy.
E?
No.
Patrz, są... Uuu, dobra.
Autka!
E. One są na odwrót.
Aha, są na odwrót. Dobra, ciekawie.
Ja, ja na szczęście umiem się szybko dostosować do takich.
Yeah! O, o to, wiesz, że to nie będzie łatwe.
Zastanawia mnie jedna rzecz, wiesz?
To, to nie będzie łatwe ani trochę. Jak tylko zobaczyłem ten podjazd, tylko stwierdziłem, że nie, to nie będzie łatwe. E? E, Damian?
Aha, tutaj. Ej, moje auto, halo. Halo, <laughs> mój samochód.
<laughs>
Halo, halo, wróć. No już, już, stój, stój, stój.
To nie będzie łatwe, ani trochę. A jeśli zrobię taki myk?
Co, przyjaciel, robisz?
Nie wiem, próbuję przejechać, ale to jest chyba awykonalne. To, ta mapa nie była tetowana.
E, nie, to, to się na pewno da przejść.
Aha, nie.
A musimy te, teoretycznie tam samochodem dojechać?
Wiesz co, nie mam pojęcia.
Wiesz co, możemy oszukać grę i, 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 i nie ten. Ale, ale, ale może da się, nie? To... Przyjaciel, chodź, ja mam pomysł.
Ha, popchniesz mnie?
Ale ja mam pomysła, nie, czekaj.
Jaki masz pomysł?
Czekaj, czekaj. A, to, to chyba, chyba, chyba tak nie zadziała, jakbym chciał.
Nie, czekaj, cze- wiem, wiem co masz na myśli, czekaj. Czekaj, daj mi chwilę, daj mi chwilę, dobra?
Ale wcale nie chcę połączyć tych dwóch samochodów.
Czekaj, to musiałbyś zrobić tak.
Ale to, ale to można połączyć tym. O, właśnie, ja nie umiem tego łączyć.
<laughs> Jesteś głuptas. <laughs> Wow! <laughs> Czekaj,
<laughs> Czekaj, zaparkujmy ładnie. O, to z tyłu. Czekaj. Do przodu. E.
no do tyłu. Do tyłu jedź.
Jak do tyłu?
Ja skręcam, a ty do tyłu. I do przodu w lewo. Do przodu.
A ja chciałem tak, wiesz, na całą długość.
Czekaj, do, do przodu w tego. A tak chciałeś. A.
Tak, wiesz, elegancko. Czekaj. Dobra, zostawmy go tu.
Dobra, już. Uda udało się, przeszliśmy.
Chodź, możemy teleturniej zrobić, jak chcesz.
O Boże, znowu teleturniej.
No dobra, bez teleturnieju. Ja w ogóle nie wiem, ostatnio hejciliście trochę ten teleturniej, uważam, że to był bardzo dobry pomysł.
Pamiętajcie, Weronika ma bana. <laughs>
A Krystian ma jedynie pół, pół torebki herbaty.
Co pół torebki? Tak, pół torebki herbaty. O, jedź!
Ale, ale takie, ale patrzcie, teraz popatrzcie, teraz takie naciskanie to trochę takie nudne jest, uważam. A ta, tak to jeśli zadawaliśmy sobie te, to...
Jakiego koloru ma Damian przycisk na czole?
Nie mam na czole przycisku.
<laughs> Jeszcze.
Czemu jeszcze?
<laughs> Po, po tych wszystkich mapach, które przejdziemy, będziesz miał.
Ja będę miał oczy zamiast przycisku.
<laughs> Oczy zamiast przycisku? Czemu?
O to chodziło.
Nie rozumiem. Jeszcze raz.
No, no bo zrobiłem błąd. Oczy zamiast przycisku. A jakbym dobrze powiedział, to byłoby zamiast przycisków, zamiast oczów miałbym przyciski, nie?
Zamiast oczów. Takie przez fy. Od razu mi się kojarzy.
Oczów.
Takie bez oczów.
Halo, zaparkowaliśmy, tak. I puchar. Biedne te puchary są.
No, tak troszeczkę bym powiedział.
Ale ja biorę wersję kompaktową.
Ga... Jak mam to przeczytać? To jest M? To duże?
Gmod... Gmody...
Gmody...
A to jest siedem.
Modys...
siedemdziesiąt dwa.
A, dziwna, dziwna dwójka. Nie ma sekretu, nie ma sekretu.
Gmodys siedemdziesiąt dwa, dobra, no to już wiemy. Okej.
Eee, e, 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 ja, ja nie, nie wiem.
Nie, nie piszecie czasami swoich ników, więc ciężko, ciężko jest nam domyślić się, o co wam chodziło, więc mamy nadzieję, że dobrze.
Nie, zastanawiam się, czy ten, czy, czy, czy mogę coś powiedzieć dobrego o tej mapie, takiego, że ten, wiesz. Bo w sumie nic nowego nie było.
Wow, wybuchy, akcja, eksplozje.
No, mapa jak mapa, no, no, no i tyle.
Mapa miła do przejścia i tyle. E, co prawda nie wiemy, jak wy planujecie na przykład, żeśmy takimi autkami to przechodzili, ale myślę, że podwójne auto było całkiem sprawne.
Dokładnie. E, dokładnie, bo nikt nie zakazał nam łączenia tych samochodów, bo w serię zaczęliśmy przed wprowadzeniem tego, więc możemy...
Nie, nie, to znaczy, znaczy nie było w ogóle zasad, więc mogliśmy robić cokolwiek nam się życzyło.
No tak, ale zauważ, że w żadnych...
Mogliśmy nawet zbudować swój pojazd.
Ale zauważ, że w żadnych zasadach nie będzie e, nawiązania do tej spawarki, nie?
Nie, nie, nie było chyba jeszcze w żadnym.
Bo wszystkie mapy były na starym e, tym tworzone, więc nie będzie na żadnej mapie takiej zasady.
Więc będziemy mogli wykorzystywać spawarkę.
Dokładnie. Później rozwiązywali.
Więc będziemy spawać elementy ze sobą tak, żeby przejść mapę.
Dokładnie i to nie będzie oszustwo.
Jaka bzdura. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mamy nadzieję, że się wam podobało. Zapraszamy na kolejne odcinki ze Scrap Mechanic. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Cześć!